Teraz bym prosił ministrantów o ukazanie wizerunku Matki Bożej, mozaiki podarowanej naszej parafii przez państwo Artura i Aleksandrę Żurawik, rodzinę. Autorem tej mozaiki jest właśnie pan Artur i wyrażamy wdzięczność za ten dar do nowej świątyni. Wysoko, wyżej. Mozaika Madonny z Dzieciątkiem wykonana została z materiałów różnego rodzaju i pochodzenia. Wśród nich znajdziemy szkło mozaikowe z Wenecji, z Tesalonik, złote płatki zatopione w szkle, perłę, lapis lazuli, turkus, chryzokola, sodalit, tygrysie oko, agaty, jaspis, marmury, trawertyny i inne. Mozaika zatem łączy w sobie skały liczące miliony lat oraz materiały współczesne. Wszystkie one pochodzą z różnych kontynentów. Mozaika ta jest zatem symbolem czasoprzestrzeni, dzieła Bożego, stworzenia świata. Niebieska szata Madonny symbolizuje niebo, czyli także świat wieczny. Tak jak niebo otacza cały świat, tak Boża Matka swoją opieką otacza każdego człowieka. W przedstawieniach Matki Bożej ten kolor wskazuje na jej świętość, która jest odbiciem świętości Boga. Czerwone barwy szaty Dzieciątka Jezus wskazują na miłość, krew, życie oraz ofiarę. Szaty w tym kolorze często zdobią świętych męczenników. Czerwony policzek Madonny może nawiązywać do ofiary, którą będzie musiała jako matka ponieść. Symeon rzekł do niej: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Czerwień jest więc z jednej strony uświadomieniem, za jaką cenę zostaliśmy odkupieni, a z drugiej oznacza wezwanie do wierności Chrystusowi nawet, jeśli wiele to nas kosztuje. I tron jest symbolem władzy królewskiej Królestwa Bożego, powierzone mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie Jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a Jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Stąd też podobnie złote tło jest symbolem boskości, niezniszczalności, wieczności, nieśmiertelności, chwały, doskonałości, czystości, majestatu i królewskości. To jest fragment opisu tego wizerunku mozaiki Madonny z Dzieciątkiem Jezus autorstwa Artura Żurawika. Opis ten będzie można w całości przeczytać na stronie internetowej parafii, a także zobaczyć zdjęcia. A teraz proszę ojca Tomasza Paulina o poświęcenie wizerunku Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Maryi Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego i naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław, Panie, tę mozaikę. Niech nam przypomina, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy jak ona naśladowali Chrystusa, Pana naszego.
Uklęknijmy, teraz zawierzymy nasze życie, naszą parafię, dzieło budowy kościoła Matce Bożej. Otwórzmy nasze śpiewniki, wspólnie razem wypowiedzmy słowa tej modlitwy przed cudownym wizerunkiem Matki Bożej Jasnogórskiej. Wielka Boga Człowieka, Matko Niepokalana Dziewico Maryjo, Matko Kościoła i Królowo Polski, Matko naszego zawierzenia, w obliczu Boga w Trójcy Świętej Jedynego oddajemy dziś Twoją wieczystą i macierzyńską niewolę miłości naszą parafię pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy w Starych Panewnikach, kapłanów, osoby konsekrowane, małżeństwa i rodziny, ojców i matki, dzieci i młodzież, ludzi starszych, chorych i samotnych, wspólnoty, grupy i wszystkie dzieci Boże. Przybywamy do Ciebie, Maryjo, aby oddać Ci całą naszą parafialną rodzinę. Ty, Bogu Rodzico Maryjo, jesteś dla każdego z nas przedziwną pomocą i obroną na drogach wierności Chrystusowi. Oddani Tobie w niewolę, pragniemy czynić w naszym życiu osobistym, rodzinnym i parafialnym nie wolę własną, ale wolę Twoją i Twojego Syna.
Postanawiamy jak najwierniej naśladować przykład Twojego życia, Twoją wiarę, nadzieję i miłość, wyrażające się w służbie Bogu i ludziom, w trosce o zbawienie każdego człowieka. Matko Boga i człowieka, oddając się Tobie, przyrzekamy rozwijać w każdym z nas osobiście przymierze chrzcielne z Bogiem. Chcemy otwierać się na światło wiary, która rodzi się ze słuchania Bożego Słowa i owocuje świadectwem życia. Pragniemy głosić Ewangelię przez przykład życia zakorzenionego w Chrystusie i przeżywanego w codzienności, przez zaangażowanie w pracę, kulturę, sztukę i naukę, przez wypełnianie obowiązków rodzinnych i społecznych. Chcemy stać się budowniczymi pokoju w rodzinie, parafii, ojczyźnie i świecie. Powierzamy Ci budowę nowego kościoła i klasztoru. Doprowadź to dzieło do upragnionego kształtu, a budowniczych otaczaj opieką i broń od wszelkiego niebezpieczeństwa. Przyjmij, nasza Matko i Królowo Polski, ten akt zawierzenia i oddania naszej parafii. Niech będzie on odpowiedzią na Twoją matczyną miłość do naszego narodu i każdego z nas. Niech Twoim niepokalanym sercu na nowo odsłoni się dla wszystkich światło zbawczej nadziei. Amen. Maryjo, Królowo Polski, Święty Antoni, nasz patronie, za nami.